Witam Was bardzo serdecznie w kolejnej części poświęconej analizie bomby penetrującej GBU-57. Tym razem spróbujemy dokładnie określić głębokości, na jakie jest w stanie wbić się ta bomba w różnych rodzajach terenów. Spróbujemy też ustalić wzór na obliczanie tej głębokości w zależności od różnych warunków. Przyjrzymy się też temu, co się dzieje po wybuchu tej bomby pod ziemią, a także spróbujemy sobie odpowiedzieć na pytanie, jak się ma do tego atak z orbity takimi ciężkimi pociskami wolframowymi osiągającymi prędkości hipersoniczne. Obejrzymy również nagranie ze strony amerykańskich sił powietrznych z testów bomby GBU-57. Zacznijmy jednak od ustalenia, na jaką głębokość jest w stanie wbić się ta bomba w różnych rodzajach terenu, a tutaj dane są bardzo różne w zależności od źródła. Jednak przyjmując taką nieprzesadnie optymistyczną wersję, to można przyjąć, że w takich terenach ziemnych bomba wbije się spokojnie do 60 metrów, w terenie skalistym średnio można przyjąć, że do 30 metrów, tylko tutaj za teren skalisty nie przyjmujemy takiej litej, twardej, gęstej skały, tylko taki mieszany teren z różnymi warstwami. Trochę ziemi, trochę skał wapiennych przykładowo, z różnymi pęknięciami, porami, ciekami wodnymi, czasami wolnymi przestrzeniami i taka struktura materiału umożliwia takiej bombie spenetrowanie takiego terenu skalistego nawet tak jak terenu ziemnego, spokojnie do 60 metrów, natomiast w betonie zbrojonym taka realna wartość to około 18 metrów, podczas gdy w granicie od 3 do 6 metrów, czyli tak przyjmując pesymistycznie mniej więcej 3 metry. W każdym z tych terenów zachodzą inne procesy podczas wbijania się bomby. Jeżeli teren jest miękki, tak jak ziemia, no to następuje sprężanie materiału po bokach i przed bombą i kruszenie materiału. Tutaj bomba wchodzi jak w masło. Jeżeli mamy teren trudniejszy, to ta kompresja jest dużo mniejsza, większą rolę odgrywa kruszenie, rozdrabnianie materiału przed bombą. Natomiast jeżeli mamy bardzo gęsty beton zbrojony, no to wówczas on praktycznie tu nie ulega odkształceniu, natomiast jest przemielony na gruz i pył. Podobnie ma to miejsce w przypadku gęstych skał granitowych. Tutaj praktycznie w ogóle już nie możemy mówić o odkształceniach, a wręcz o topieniu tej warstwy. W wyniku ogromnego tarcia wydziela się ogromna temperatura, materiał przed bombą jest skruszony, zamieniany na drobinki, pył, a czasami nawet gaz, jeżeli to topienie tutaj przekroczy pewne wartości. No i niestety głębokość penetracji w tak litej skale jest stosunkowo niewielka. Niektóre źródła podają tutaj nawet do 10 metrów, jednak tak przyjmując realistycznie, to będzie nie więcej jak 3-6 metrów. Zwróćcie uwagę jeszcze na to, że teoretycznie wytrzymałość na ściskanie betonu jest mniejsza niż takiego średniego terenu skalistego, a jednak głębokość penetracji tu jest mniejsza. Wynika to z tego, że wytrzymałość dynamiczna na ściskanie w różnych materiałach zmienia się właśnie w zależności od struktury tego materiału i tutaj wpływ na przykład w szczególności w terenie skalistym mogą mieć różne warstwy, cieki wodne, puste przestrzenie, spękania w skale czy porowatości. To sprawia, że przez taki teren teoretycznie skalisty bombie jest się przebić dużo łatwiej, I zachodzi tutaj zjawisko podobne do tego, które występuje w przypadku uderzenia w stertę cegieł. Jeżeli są poprzekładane, no to wtedy fala uderzeniowa rozchodzi się zupełnie inaczej, niż jeżeli cegły by położone jedna na drugiej. Można te dwie sytuacje porównać właśnie do takiej skały z różnymi pęknięciami, szczelinami, a tutaj do takiego litego granitu. Z taką litą sytuacją często mamy do czynienia w przypadku uderzania pocisku w pancerz, który ze względu na swoją naturę nie ma żadnych dziur ani pęknięć, a wręcz przeciwnie, może też składać się z różnych warstw, żeby zwiększyć swoją wytrzymałość. Pocisk natomiast może uderzać w niego z ogromną prędkością. To są tak zwane prędkości hipersoniczne, większe niż 5 prędkości dźwięku. No i wówczas w wyniku takiego zdarzenia zachodzą przemiany zupełnie inne niż przy uderzeniu bomby w teren. Tutaj prędkość jest tak duża, że zarówno pocisk, jak i pancerz mogą zachowywać się jak ciecze. Pocisk w wyniku uderzenia się topi, pancerz też się rozgrzewa, ogromnie się odkształca i do analizowania głębokości takich penetracji używa się modelu hydrodynamicznego, który w przybliżeniu można opisać tak, że głębokość penetracji jest proporcjonalna do długości pocisku oraz ilorazu gęstości pocisku i celu. W tym przypadku pocisk wolframowy ma gęstość ponad 19 tysięcy kg na metr sześcienny, cel 7 tysięcy, czyli ten iloraz gęstości mniej więcej wynosi 3, czyli moglibyśmy się spodziewać, że głębokość penetracji to będą 3 długości pocisku. To jest bardzo duże uproszczenie, ale mniej więcej można w ten sposób analizować tego typu penetracje, chociaż tak naprawdę wymagają one dokładnych testów i nie można polegać na takim prostym wzorze. Jednak daje on pewien obraz sytuacji. Gdybyśmy chcieli to przełożyć na uderzenie bomby, to nie możemy bezpośrednio korzystać z modelu hydrodynamicznego, ponieważ jego możemy tak w praktyce stosować dopiero od prędkości przekraczającej 1 km na sekundę. Lepiej sprawdzi się tutaj model energetyczny, gdzie uwzględniamy masę, prędkość, średnicę uderzenia, no i specjalny współczynnik, który uwzględnia między innymi wytrzymałość terenu na ściskanie. Ten parametr w megapaskalach najczęściej jest podawany, chociaż do wzoru podajemy go w paskalach. No i oczywiście bierzemy pod uwagę własności pocisku, jego kształt, tu możemy rozróżnić na przykład cztery takie różne sytuacje, no i jak łatwo sobie wyobrazić, w zależności od tego zakończenia, jeden wchodzi łatwiej, drugi wchodzi gorzej w cel, co bezpośrednio przekłada się na głębokość penetracji. No dobrze, ale spróbujmy za pomocą teraz tych dwóch wzorów obliczyć głębokość penetracji dla różnych materiałów. Weźmy sobie parametry naszej bomby, prędkość, masę, gęstość przyjmijmy na poziomie 8000, no i średnicę 0,8 metra. Po podstawieniu do tych dwóch wzorów otrzymamy głębokość penetracji betonu na poziomie 20 metrów oraz 70 metrów, natomiast jeżeli podstawimy dane ziemi, to tu otrzymamy jeszcze jako tako sensowny wynik, ale ten to już jest zupełnie nierealny. Tutaj podstawiłem wytrzymałość na ściskanie ziemi 2 megapaskale, tutaj betonu 35 megapaskali, a gęstości obu terenów są dosyć podobne. Tu 2400 przyjąłem, a tu 2000. Także jak widzicie, takie obliczenia na podstawie takich prostych, uogólnionych wzorów dają wyniki mocno odbiegające od rzeczywistych wartości, a czasami w ogóle wręcz abstrakcyjne.
Tak więc dobieranie tego współczynnika K powinno mieć miejsce na podstawie różnych testów, różnych parametrów materiału, a ja tu wziąłem po prostu zwykłą wytrzymałość na ściskanie, co oczywiście nie jest dobrym pomysłem. Moglibyśmy spróbować też nieco uogólnić naszą sytuację, bo czasami korzystamy z tego modelu hydrodynamicznego przy dużych prędkościach, czasami z tego modelu energetycznego przy niższych prędkościach. Gdybyśmy chcieli jakoś połączyć te dwa modele, to ja wpadłem na taki pomysł, że można byłoby spróbować obliczyć ich średnią harmoniczną. Wówczas wyniki penetracji ziemi i betonu już są całkiem sensowne. No i takie podejście sprawia, że jeżeli nasza prędkość jest bardzo duża, no to wówczas ten element dąży do zera, jest zaniedbywalnie mały i wówczas praktycznie całość przyjmuje model hydrodynamiczny. Pewien sens to ma, aczkolwiek jest to całkowicie mój wymysł, nie znalazłem potwierdzenia nigdzie takiego podejścia w źródłach naukowych, także mimo że w tych konkretnych przypadkach całkiem nieźle zadziałało, to w ogólności pewnie nie będzie działało i tak naprawdę każdą sytuację należy rozpatrywać indywidualnie, w zależności od bomby i w zależności od terenu, w który trafia. W uproszczeniu można patrzeć, że przy dużych prędkościach rozpatrujemy model hydrodynamiczny, a przy mniejszych prędkościach większą rolę odgrywa kruszenie, przebijanie się i to będzie model energetyczny. Gdybyśmy chcieli podejść dokładniej do tematu, to trzeba byłoby rozważać różne skomplikowane równania różniczkowe. Tutaj podaję przykłady kilku z nich, chociaż nawet się nie podejmuję analizowania tego. W zamian za to możemy sobie powiedzieć takim ludzkim językiem, co wpływa na głębokość penetracji i tutaj bez wątpienia masa, prędkość, kształt i gęstość pocisku ma ogromne znaczenie. Ponadto ważny jest też kąt uderzenia. Im większe będzie odchylenie od pionu, tym będzie mniejsza efektywność. No i to można powiedzieć, że w przybliżeniu spada tak jak cosinus alfa, który oczywiście dla 0 stopni, czyli pionowego uderzenia będzie równy 1, a dla 90 stopni osiągamy wartość 0. Wtedy jeżeli by pocisk tak leciał prawie poziomo, no to by się odbił, ślizgnąłby się po powierzchni, mielibyśmy zerową penetrację. Kolejnym czynnikiem, który wpływa na jej głębokość, to jest gęstość celu i wytrzymanie. Dosyć oczywista sprawa. Im wytrzymalszy cel ma większą wytrzymałość na ściskanie, tym większy opór stawi bombie. No i też struktura celu, to o czym sobie mówiliśmy. Różnorodność warstw, porowatość, spękania, cieki wodne i tak dalej. To wszystko ma duże znaczenie, a także to, co jest najtrudniejsze, czyli parametry materiałów. To jakim deformacjom podlega, czy kruszeniu, pękaniu, odkształceniom plastycznym, jak się rozchodzi w nich fala uderzeniowa, sprężystość i tarcie i generowane w związku z tym ciepło, które przyczynia się do topienia i zmian stanu skupienia przy dużych prędkościach. To wszystko ma ogromne znaczenie dla ostatecznego efektu głębokości penetracji. Ogólnie można byłoby powiedzieć, że w miękkich materiałach mamy większe odkształcenia sprężyste, chociaż powiedzenie sprężyste przy takim uderzeniu to za dużo powiedzieć, to możemy powiedzieć, że one są mało sprężyste, a w twardych materiałach są w ogóle niesprężyste. Jeżeli mamy takie odkształcenia mało sprężyste, no to wówczas zachodzi pewne zgniatanie tego materiału, potem rozprężanie i częściowo kruszenie, natomiast w odkształceniach niesprężystych mamy praktycznie wyłącznie kruszenie i topienie materiałów. Tutaj ten efekt rozpychania jest bardzo mały albo praktycznie w ogóle nie występuje. A bomba pełni tutaj rolę takiej wiertarki udarowej, która uderza, rozkrusza, zamienia w pył ten twardy kamień, skałę, która znajduje się przed nią.
No dobrze, a co jeżeli już bomba osiągnie odpowiednią głębokość i musi dojść do eksplozji? Co się wtedy dzieje? Jeżeli bomba osiągnie małą głębokość, no to eksplozja nastąpi przy powierzchni i wtedy nastąpi wyrwa, krater i taki typowy lej. Materia, która tutaj się znajdowała, zostanie częściowo rozrzucona po okolicznym terenie, a częściowo spalona w kuli ognia, no i zamieniona na gaz. Natomiast jeżeli penetracja będzie głębsza i wówczas wybuch będzie pod ziemią, najlepiej w jakimś bunkrze czy pomieszczeniu, w którym miał trafić, no to wtedy całość zamknie się pod ziemią, a na powierzchni nie będzie krateru. Tak jak widać na tych zdjęciach, niektóre otwory po trzech uderzeniach są częściowo zasypane, tak jak to jest pokazane na tej ilustracji. Inne są trochę głębsze. Czasami taki rozkruszony, przemielony pył skały może zasypać się potem do otworu, który był wybity pod ziemią. I wtedy otrzymamy taką praktycznie studnię do miejsca wybuchu, ale innym razem, tak jak widać na tych przykładach, może zostać zasypany, mimo że pod spodem może powstać komora utworzona przez wybuch, no i zniszczonej podziemnej struktury. Tutaj też energia wybuchu jest rozpraszana i pochłaniana przez sąsiadujący grunt. Jak widać na zdjęciach z ostatniego bombardowania w Iranie, te wszystkie trzy uderzenia, zarówno w jednym, jak i w drugim przypadku, miały miejsce dosyć blisko siebie. Jak to się dzieje, że bomba zrzucona z ponad 10 km jest w stanie tak precyzyjnie trafić w cel? No dzięki różnym systemom. Przede wszystkim systemowi GPS i systemowi INS, wyposażonego w żyroskopy badające prędkość kątową, czujniki przyspieszenia, magnetometry. Te dwa systemy współpracują ze sobą i w połączeniu ze statecznikami są w stanie nakierować bombę tak, żeby precyzyjnie trafiła w cel i to pod najlepszym możliwym kątem, praktycznie 90 stopni do podłoża, co przy tradycyjnych bombach bez stateczników byłoby niemożliwe. Ten kąt byłby wtedy dużo gorszy. Ponadto mamy jeszcze coś takiego jak czujnik uderzeniowy, elektroniczny zapalnik i odpowiednie zabezpieczenia, które sprawiają, że te ponad 2 tony materiału wybuchowego w bombie nie eksploduje w momencie uderzenia w teren. A jak to jest w tym systemie Rods from God, czyli pocisków wolframowych zrzucanych z orbity? Jest to taka koncepcja broni, która byłaby w stanie wygenerować ogromną energię przez pociski, które mają dosyć długą długość i małą średnicę, ogromną masę, na przykład 8 ton, i są w stanie rozpędzić się do ogromnej prędkości, nawet ultrahipersonicznej, powyżej Mach 10, czyli powyżej 10 prędkości dźwięku. Ponadto gęstość wolframu olbrzymia, ponad 19 tysięcy kilogramów na metr sześcienny, czyli inaczej mówiąc 19 kg na decymetr sześcienny, czyli na litr. Przykładowo taki kartonik mleka wypełniony wolframem ważyłby 19 kg. No i ogromnej temperaturze topnienia nie ulega spaleniu w atmosferze, jest w stanie przelecieć przez atmosferę i mimo że się ogromnie rozgrzewa, to praktycznie w całości dotrzeć do powierzchni i wywołać tu ogromną eksplozję w związku z olbrzymią energią kinetyczną, którą jest w stanie osiągać w rzędu kilkudziesięciu gigajouli, co w przypadku tej konkretnej liczby jest równoważne wybuchowi ponad 11 ton trotylu. Tego typu eksplozję zdecydowanie lepiej jest rozważać w modelu hydrodynamicznym ze względu na ogromne prędkości, jakie osiąga ten pocisk, jednak jego struktura, to że jest zrobiony z wolframu, ma ogromną temperaturę topnienia i wytrzymałość, sprawia, że nie do końca jestem pewien, czy w wyniku tego uderzenia uległby on całkowitemu stopieniu. Podejrzewam, że nie, Ale nie dotarłem do informacji na ten temat, nie wiem, jakby się do końca zachował. Natomiast wybuch nie byłby taką całkowitą penetracją. Przypominałby raczej wybuch meteorytu, uderzenia w ziemię, powstałby ogromny krater, lej, tak jak przy wybuchu małej bomby atomowej. Gdybyśmy jednak się pokusili o wyznaczenie głębokości tego krateru, no to raczej przyjęlibyśmy ten model hydrodynamiczny, czyli podzielilibyśmy gęstość wolframu przez gęstość celu, pomnożyli przez jego długość, co w przypadku terenu betonowego o takiej gęstości dałoby penetrację na głębokości 48 metrów, tylko tak jak powiedziałem, nie byłby to odwiert, a raczej po prostu krater takiej głębokości. Chociaż to też są szacunkowe wartości, tak jak sobie wcześniej pokazaliśmy, nie możemy do końca polegać na takich uproszczonych wzorach, bo tutaj sytuacja jest dużo bardziej złożona. No i myślę, że tutaj też trzeba byłoby jeszcze uwzględnić kąt uderzenia, który w tym przypadku na pewno nie będzie 90 stopni. Tutaj ten kosinus też by odegrał rolę i zmniejszyłby tę głębokość. Dla porównania przykładowo w stali o dużo większej gęstości mielibyśmy dużo mniejszą penetrację. Także pytanie, czy taka broń jest dobrą bronią? No nie do końca. Ma spore ograniczenia, między innymi koszt wniesienia na orbitę tak ciężkiego kawałka wolframu jest mierzony w tysiącach dolarów za kilogram, co daje ogromne kwoty. Ponadto jeżeli nam zależy na maksymalnej głębokości penetracji, to ta jest osiągana dla mniejszych prędkości. Wtedy nie następuje eksplozja w postaci krateru, tylko większe wbicie w ziemię, dlatego też nie jest to do końca optymalne. No i ponadto jest trudne celowanie. Jeżeli puszczamy coś z orbity, no to wiadomo, że mamy nad tym mniejszą kontrolę. Opór atmosfery też ma ogromny wpływ. Także jest kilka takich utrudnień technicznych, które na chwilę obecną sprawiają, że tego typu broń raczej nie będzie stosowana i nie jest aż taka dobra, pomimo tego, że jest w stanie wygenerować olbrzymi wybuch bez promieniowania. Na koniec przypatrzmy się filmikowi z testów GBU-57. Tu jest pokazane, jak bomba wbija się w teren, stateczniki się składają, następuje penetracja i eksplozja dopiero w momencie, gdy bomba osiąga podziemny cel. Za chwilę będzie to pokazane też z innej kamery. Tutaj w zwolnionym tempie możecie przyjrzeć się, jak się składają stateczniki. Ta elektronika wewnątrz bomby, która wykrywa wszystkie stany, jest bardzo zaawansowana. Tutaj bomba się wbija, stateczniki się składają, skała zamienia się w pył. Te wierzchnie warstwy są eksplodowane w powietrze, no a reszta pewnie zostaje w miejscu wybuchu i tam częściowo zapada się do wnętrza tunelu. A tutaj już widzimy, jak się bomba przebija do podziemnego bunkru. Zobaczcie, tu jest jej czubek i ona wykrywa, że dotarła do pustej przestrzeni i tu następuje eksplozja. Także ta elektronika, w którą jest wyposażona, daje tutaj ogromne możliwości. A tutaj już dziurka po wybuchu, no i częściowo zasypany tunel. Taki filmik znajdziecie na stronie amerykańskich sił powietrznych. Dziękuję za uwagę.